Cześć, witajcie, ja nazywam się Michał Kogut, a to jest Kogucia Łączka. Kiedyś nagrałem materiał, w którym mówiłem, w jaki sposób kupić ziemię rolną powyżej 1 hektara, nie będąc rolnikiem. Teraz jest chyba 0,3 nawet. Wow, to za dobrobyt. Tutaj macie link. Tu jest to opisane, jak to należy zrobić. I tam zobowiązałem się do tego, by spełnić odpowiednie warunki, przez które będzie można skontrolować przez najbliższe 10 lat. Na szczęście zmienili to na 5 lat. Dziękujemy Wam bardzo, rządzący. I miałem takową kontrolę. Jak ona się odbyła? Dostałem pismo, w piśmie było przedstawione, że chcemy skontrolować to i owo. Zadzwoniłem, umówiłem się dokładnie na datę. No i pojawiłem się tam na miejscu. Mam tutaj protokół z tej właśnie kontroli. Przeczytam Wam mniej więcej, co tutaj było brane pod uwagę, co wy możecie w swoim przypadku, w waszym przypadku spodziewać się, że mogą was kontrolować. Jednym z punktów było tak: czy nieruchomość jest własnością i w posiadaniu nabywcy, o którym mowa w punkcie? No to jest, nie? Nie sprzedałem, nie mogłem tego sprzedać, o to to chodziło. Czy nieruchomość jest użytkowana osobiście przez nabywcę? No to tak, jest użytkowana osobiście. Kosimy, zbieramy tam takie rzeczy. Czy nabywca jest zameldowany na pobyt stały na terenie gminy, na obszarze której położona jest nieruchomość rolna? To nie dotyczy, to nie do mnie było. Czy na nabytej nieruchomości prowadzona jest działalność rolnicza? No tak jest. Czy nabywca rozpoczął inwestycję, w której mowa? Tutaj to nie dotyczy mnie. I są tutaj pokazane jeszcze załączniki. Oświadczenie o osobistym prowadzeniu gospodarstwa rolnego, w skład którego weszła nabyta nieruchomość. Oświadczenie o zbyciu, oddaniu nieruchomości w posiadanie innym podmiotom, bądź nie. No i tam napisane jest, że no nie oddałem nikomu tego. Zaświadczenie wójta o zameldowaniu na pobyt stały to też nie, no bo to w tym wniosku zbywcy, którym to robiliśmy, nie dotyczyło. Coś tu jeszcze, co by Was mogło zainteresować? <laughs> W sumie to doszliśmy do wniosku z panami kontrolującymi, że to chodziło w sumie o te dwa zdjęcia, które są załącznikiem do tego protokołu z kontroli, że no w sumie mogłem nie przyjeżdżać, no bo to wiele tutaj nic nie wniosłem do dyskusji, no bo wszystko można sprawdzić online, wszystko można zobaczyć, no ale musieli sobie zrobić dwa zdjęcia, nie wiem po co im byłem potrzebny. No, urzędnik bez petenta jest niepotrzebny, dlatego musieli może wykazać swoje <laughs> zapotrzebowanie na nich, o tak to powiedzmy. Także straciliśmy pół godziny na wypisywanie jakichś dokumentów z bagażnika. No niczego się oni nie dowiedzieli, ja się niczego nie dowiedziałem. Spełnić warunki musiałem, czyli wychodzi na to, że mija już okres pięcioletni, odkąd kupiłem tę działkę, aż nie wiem kiedy ten czas minął i mogę już ją sprzedać lub coś innego z nią zrobić.
Ale na wiosnę myślę, że będą się ciekawe rzeczy tam działy, także zapraszam Was do subskrypcji. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie, o czym jeszcze można nagrać ciekawe materiały. Także kontrola nie była jakaś straszna, raczej to była formalność. Także wszystko jest w porządku. Dzięki i do zobaczenia niedługo.